W dzisiejszych czasach coraz więcej osób powyżej czterdziestego roku życia decyduje się na regularne ćwiczenia w siłowni. Jednak z wiekiem nasze ciało staje się bardziej podatne na kontuzje i wymaga szczególnej uwagi przy wyborze odpowiednich form aktywności fizycznej. Warto zwrócić uwagę na niektóre popularne maszyny, które mogą być szkodliwe dla zdrowia, oraz na alternatywy, które zapewnią bezpieczeństwo i efektywność treningu. Pierwszą maszyną, która może stanowić zagrożenie, jest maszyna do wyprostu nóg. Choć wiele osób korzysta z niej w celu wzmocnienia mięśni ud, niewłaściwe użytkowanie może prowadzić do nadmiernego obciążenia kolan. Zamiast tego, lepszym wyborem będą ćwiczenia z wolnymi ciężarami, takie jak przysiady czy wykroki, które angażują mięśnie w bardziej naturalny sposób. Kolejnym przykładem jest maszyna do brzuszków. Chociaż wydaje się skuteczna w budowaniu mięśni brzucha, często prowadzi do nadmiernego napięcia w odcinku lędźwiowym. Alternatywą mogą być deski lub mostki, które wzmacniają mięśnie brzucha i pleców bez zbędnego obciążania kręgosłupa. Maszyna Smitha to kolejny sprzęt, który ogranicza naturalny ruch ciała. Użytkowanie tej maszyny może prowadzić do kontuzji stawów oraz krążków międzykręgowych. Zamiast tego warto rozważyć ćwiczenia z wolnymi ciężarami, które pozwalają na swobodny ruch i lepszą kontrolę nad techniką. W przypadku wyciągu za głowę również istnieje ryzyko przeciążenia ramion oraz barków. Zamiast korzystać z tej maszyny, można wykonywać ćwiczenia takie jak podciąganie lub różne formy wiosłowania, które angażują więcej grup mięśniowych i poprawiają stabilność. Leg press to kolejna maszyna, która może powodować stres na stawy. Może być bardziej korzystne dla osób w tym wieku wykonywanie przysiadów lub martwego ciągu, które angażują wiele mięśni jednocześnie i poprawiają równowagę ciała. Maszyna do rozpiętek oraz wyprost lędźwiowy również niosą ze sobą ryzyko kontuzji. Zamiast nich lepiej skupić się na ćwiczeniach otwartych dla klatki piersiowej oraz wzmacniających dolną część pleców, takich jak Superman czy unoszenie nóg w leżeniu. Kiedy wybierasz sprzęt na siłowni lub planujesz treningi w domu, pamiętaj o dostosowaniu ćwiczeń do swoich możliwości i stanu zdrowia. Inwestycja w zdrowie poprzez świadome podejście do aktywności fizycznej przyniesie długoterminowe korzyści zarówno dla ciała, jak i umysłu. Wybierając bezpieczniejsze alternatywy, możesz cieszyć się aktywnym stylem życia przez wiele lat. Esboko. Maszyny na siłowni a zdrowie osób powyżej czterdziestego roku życia. Inicio. Wprowadzenie do tematu zdrowia osób powyżej czterdziestego roku życia, podkreślając znaczenie wyboru odpowiednich ćwiczeń i maszyn na siłowni. Starzenie się to naturalny proces, który wiąże się z wieloma wyzwaniami. Zmniejszona elastyczność, osłabienie mięśni oraz większa podatność na kontuzje wymagają szczególnej uwagi przy planowaniu aktywności fizycznej. Niewłaściwe użytkowanie maszyn na siłowni może prowadzić do urazów, dlatego warto zrozumieć, które z nich są mniej korzystne dla zdrowia. Part intermediaria. Przedstawienie dziewięciu maszyn, które mogą być szkodliwe dla osób powyżej czterdziestego roku życia.
Pierwsza maszyna do wyprostu nóg. Ta maszyna koncentruje się na mięśniach ud, ale niewłaściwe użycie może powodować nadmierne obciążenie kolan. Alternatywnie przysiady oraz wykroki angażują mięśnie w bardziej naturalny sposób, zmniejszając ryzyko kontuzji. Druga maszyna do brzuszków, choć popularna w budowaniu mięśni brzucha, często prowadzi do nadmiernego napięcia w odcinku lędźwiowym. Deski i mostki są znacznie bezpieczniejsze i efektywnie wzmacniają zarówno mięśnie brzucha, jak i pleców. Trzeci wyciąg za głowę może powodować stres na ramionach i barkach, co jest niebezpieczne dla starszych dorosłych. Zamiast tego podciąganie lub różne formy wiosłowania angażują więcej grup mięśniowych i poprawiają stabilność. Czwarta maszyna Smitha ogranicza naturalny ruch ciała, co może prowadzić do kontuzji stawów oraz krążków międzykręgowych. Ćwiczenia z wolnymi ciężarami pozwalają na swobodny ruch i lepszą kontrolę nad techniką. Piąty leg press może powodować nacisk na stawy oraz krążki międzykręgowe. Przysiady i martwy ciąg angażują wiele mięśni jednocześnie i poprawiają równowagę ciała. Szósta maszyna do rozpiętek narzuca nienaturalne ruchy, co zwiększa ryzyko kontuzji. Lepszym wyborem są ćwiczenia otwarte dla klatki piersiowej oraz wzmacniające dolną część pleców. Siódmy wyprost lędźwiowy może prowadzić do potencjalnych kontuzji dolnej części pleców. Zamiast tego ćwiczenia takie jak Superman czy unoszenie nóg w leżeniu są bardziej odpowiednie. Ósma maszyna do wiosłowania, jeśli nie jest używana prawidłowo, może przeciążać mięśnie pleców. Warto zamiast tego skupić się na ćwiczeniach z wolnymi ciężarami lub elastycznymi taśmami oporowymi. Dziewiąta maszyna do nóg ogranicza zaangażowanie stabilizatorów, co jest kluczowe dla bezpieczeństwa podczas ćwiczeń. Lepiej postawić na przysiady lub wykroki, które aktywują również mięśnie stabilizujące. Zaleca się wybór alternatywnych ćwiczeń, takich jak deski, przysiady i pompki, które nie tylko zwiększają bezpieczeństwo, ale także promują funkcjonalne wzmocnienie mięśni oraz poprawiają równowagę ciała. Desfecho. Podkreślenie kluczowych informacji o wpływie maszyn na zdrowie osób powyżej czterdziestego roku życia jest niezwykle ważne w kontekście aktywności fizycznej. Świadomy wybór ćwiczeń chroniących stawy i mięśnie jest kluczowy dla zachowania dobrego zdrowia w późniejszych latach życia. Zaleca się konsultację z trenerem personalnym lub specjalistą w dziedzinie zdrowia, aby stworzyć dostosowany do indywidualnych potrzeb program treningowy. Przekonanie o tym, że zdrowie i bezpieczeństwo powinny być priorytetem w każdej aktywności fizycznej, powinno towarzyszyć każdemu treningowi. W miarę jak coraz więcej osób powyżej czterdziestego roku życia podejmuje się regularnych ćwiczeń na siłowni, kluczowe staje się zrozumienie, które maszyny mogą być potencjalnie szkodliwe dla ich zdrowia. Starzenie się to proces, który przynosi ze sobą wiele wyzwań, takich jak zmniejszona elastyczność i większa podatność na kontuzje. Dlatego wybór odpowiednich form aktywności fizycznej jest niezwykle ważny.
Maszyny, takie jak maszyna do wyprostu nóg czy do brzuszków, mogą wydawać się atrakcyjne, jednak ich niewłaściwe użytkowanie może prowadzić do poważnych urazów. Warto postawić na alternatywy, które nie tylko są bezpieczniejsze, ale również bardziej efektywne w budowaniu siły i wytrzymałości mięśniowej. Ćwiczenia z wolnymi ciężarami, deski oraz przysiady angażują mięśnie w sposób naturalny i poprawiają stabilność ciała. Nie można zapominać o ryzyku związanym z maszynami Smitha czy leg press. Ograniczają one naturalny zakres ruchu, co może prowadzić do przeciążeń stawów. Zamiast tego lepiej skupić się na ćwiczeniach funkcjonalnych, które wzmacniają całe ciało i sprzyjają długotrwałemu zdrowiu. Warto również zwrócić uwagę na wpływ nienaturalnych ruchów narzucanych przez niektóre maszyny. Takie podejście zwiększa ryzyko kontuzji w dłuższej perspektywie. Wprowadzenie do treningu ćwiczeń aktywujących różne grupy mięśniowe pozwala na lepszą kontrolę nad techniką oraz zwiększa bezpieczeństwo. Na zakończenie, kluczowe jest, aby osoby powyżej czterdziestego roku życia podchodziły do swojego zdrowia z pełną świadomością. Inwestycja w świadome podejście do aktywności fizycznej przyniesie długoterminowe korzyści zarówno dla ciała, jak i umysłu. Dostosowywanie treningów do indywidualnych możliwości oraz konsultacje z profesjonalistami mogą znacznie zwiększyć bezpieczeństwo i efektywność ćwiczeń. Dzięki temu każdy może cieszyć się aktywnym stylem życia przez wiele lat, dbając jednocześnie o swoje zdrowie i dobre samopoczucie. W miarę jak społeczeństwo staje się coraz bardziej świadome znaczenia aktywności fizycznej, szczególnie w przypadku osób powyżej czterdziestego roku życia, kluczowe jest, aby zrozumieć, jakie ćwiczenia i maszyny mogą wspierać zdrowie, a jakie mogą przynieść więcej szkody niż pożytku. Starzenie się wiąże się z wieloma zmianami w organizmie, takimi jak osłabienie mięśni, zmniejszenie elastyczności oraz zwiększona podatność na kontuzje. Dlatego podejście do treningu powinno być starannie przemyślane i dostosowane do indywidualnych potrzeb. Nie tylko maszyny na siłowni mogą być potencjalnym zagrożeniem, ale także sposób ich użytkowania. Niewłaściwa technika lub nadmierne obciążenie mogą prowadzić do urazów, które wymagają długotrwałej rehabilitacji. Warto zwrócić uwagę na to, że wiele popularnych maszyn nie tylko nie dostarcza oczekiwanych rezultatów, ale także może prowadzić do kontuzji. Przykładem jest maszyna do wyprostu nóg, która często jest używana w celu wzmocnienia mięśni ud. Jednak ruch wykonywany na tej maszynie może powodować nadmierne obciążenie kolan. Zamiast tego lepiej zdecydować się na ćwiczenia funkcjonalne takie jak przysiady czy wykroki. Te ćwiczenia nie tylko angażują mięśnie ud, ale również mięśnie stabilizujące, co jest kluczowe dla zachowania równowagi i zapobiegania kontuzjom. Maszyna do brzuszków to kolejny przykład sprzętu, który może wydawać się skuteczny w budowaniu mięśni brzucha, ale niewłaściwe użytkowanie prowadzi do nadmiernego napięcia w dolnej części pleców. Zamiast korzystać z tej maszyny, warto wprowadzić deski lub mostki do swojego programu treningowego. Te ćwiczenia wzmacniają zarówno mięśnie brzucha, jak i dolnej części pleców w sposób bezpieczny i efektywny.
Innym problematycznym urządzeniem jest maszyna Smitha. Ogranicza ona naturalny ruch ciała, co może prowadzić do przeciążeń stawów oraz krążków międzykręgowych. Zamiast tego warto rozważyć ćwiczenia z wolnymi ciężarami, które pozwalają na większą swobodę ruchu oraz lepszą kontrolę nad techniką wykonywania ćwiczeń. Kolejnym przykładem są maszyny takie jak leg press oraz wyciąg za głowę. Używanie tych maszyn może prowadzić do przeciążenia ramion oraz stawów. Warto zamiast tego postawić na ćwiczenia takie jak podciąganie czy różne formy wiosłowania, które angażują więcej grup mięśniowych i poprawiają stabilność całego ciała. Również maszyna do rozpiętek oraz wyprost lędźwiowy mogą być źródłem kontuzji ze względu na nienaturalne ruchy narzucane przez te urządzenia. Lepszym wyborem są ćwiczenia otwarte dla klatki piersiowej oraz wzmacniające dolną część pleców, takie jak Superman czy unoszenie nóg w leżeniu. Takie podejście nie tylko zmniejsza ryzyko kontuzji, ale również przyczynia się do ogólnej poprawy sprawności fizycznej. Nie można zapominać o roli odpowiedniej rozgrzewki przed rozpoczęciem treningu oraz o znaczeniu stretching po jego zakończeniu. Te dwa elementy są kluczowe dla utrzymania elastyczności mięśni i stawów oraz zapobiegania urazom. W miarę starzenia się organizmu ważne jest także regularne monitorowanie swojego stanu zdrowia przez konsultacje z lekarzem lub specjalistą od rehabilitacji. Warto także pomyśleć o integracji ćwiczeń aerobowych z treningiem siłowym. Regularna aktywność aerobowa może poprawić kondycję serca i układu krążenia, co jest niezwykle istotne dla osób powyżej czterdziestego roku życia. Chodzenie, jazda na rowerze czy pływanie to doskonałe formy aktywności fizycznej, które można łatwo dopasować do indywidualnych potrzeb i możliwości. Na koniec warto zaznaczyć znaczenie społecznego aspektu aktywności fizycznej. Ćwiczenie w grupie lub z przyjaciółmi nie tylko zwiększa motywację, ale również sprawia, że trening staje się bardziej przyjemny i satysfakcjonujący. Udział w zajęciach grupowych lub wspólne bieganie może przynieść dodatkowe korzyści psychiczne oraz społeczne. Świadomość zagrożeń związanych z niewłaściwym użytkowaniem maszyn na siłowni jest kluczowa dla osób powyżej czterdziestego roku życia. Wybierając bezpieczniejsze alternatywy oraz dostosowując program treningowy do indywidualnych potrzeb, można cieszyć się zdrowiem i aktywnym stylem życia przez wiele lat. Inwestycja w zdrowie poprzez świadome podejście do aktywności fizycznej przyniesie długoterminowe korzyści zarówno dla ciała, jak i umysłu. W miarę jak społeczeństwo staje się coraz bardziej świadome znaczenia aktywności fizycznej, szczególnie dla osób powyżej czterdziestego roku życia, kluczowe jest zrozumienie, jakie formy ćwiczeń są najkorzystniejsze dla zdrowia. Z wiekiem nasze ciało przechodzi wiele zmian, takich jak spadek elastyczności, osłabienie mięśni oraz zwiększone ryzyko kontuzji. Dlatego wybór odpowiednich maszyn i ćwiczeń staje się nie tylko kwestią efektywności, ale przede wszystkim bezpieczeństwa. Warto również zwrócić uwagę na znaczenie monitorowania postępów treningowych.
Dla osób starszych niezwykle istotne jest, aby nie tylko dostosować intensywność ćwiczeń do swoich możliwości, ale także regularnie oceniać ich skuteczność. Używanie dziennika treningowego może pomóc w śledzeniu postępów oraz dostosowywaniu programu do aktualnych potrzeb ciała. Współpraca z trenerem personalnym, który ma doświadczenie w pracy z osobami w starszym wieku, może przynieść dodatkowe korzyści. Taki specjalista pomoże w stworzeniu spersonalizowanego planu treningowego, który uwzględni indywidualne cele oraz ewentualne ograniczenia zdrowotne. Kolejnym aspektem, na który warto zwrócić uwagę, jest odpowiednia dieta. Aktywność fizyczna powinna iść w parze z dobrze zbilansowanym odżywianiem, które wspiera regenerację mięśni oraz ogólne zdrowie. Osoby powyżej czterdziestego roku życia powinny zwrócić szczególną uwagę na spożycie białka, które odgrywa kluczową rolę w odbudowie i wzmocnieniu mięśni. Oprócz tego ważne jest dostarczenie organizmowi odpowiedniej ilości witamin i minerałów, które wspierają zdrowie kości oraz układ odpornościowy. Nie można zapominać o znaczeniu nawodnienia organizmu. W miarę starzenia się organizmu zdolność do odczuwania pragnienia może maleć, co zwiększa ryzyko odwodnienia. Regularne picie wody przed, w trakcie oraz po treningu jest kluczowe dla utrzymania odpowiedniego poziomu nawodnienia i wsparcia procesów metabolicznych. Aktywność fizyczna ma również korzystny wpływ na zdrowie psychiczne. Regularne ćwiczenia mogą pomóc w redukcji stresu, poprawiają nastrój i zwiększają ogólne samopoczucie. Wspólne treningi z przyjaciółmi lub udział w zajęciach grupowych mogą dodatkowo wpłynąć na motywację i chęć do regularnego podejmowania aktywności fizycznej. Warto także rozważyć różnorodność form aktywności fizycznej. Połączenie różnych rodzajów ćwiczeń takich jak trening siłowy, aerobowy oraz stretching może przynieść najlepsze rezultaty dla zdrowia i kondycji fizycznej. Trening siłowy wzmacnia mięśnie i kości, aerobowy poprawia wydolność serca i układu krążenia, a stretching zwiększa elastyczność i zakres ruchu. Nie zapominajmy także o znaczeniu regeneracji po wysiłku fizycznym. Odpowiedni czas na odpoczynek oraz stosowanie technik relaksacyjnych, takich jak joga czy medytacja, może znacznie przyspieszyć proces regeneracji organizmu po intensywnych treningach. W kontekście treningów warto także podkreślić rolę grup wsparcia czy klubów fitness skierowanych do osób powyżej czterdziestego roku życia. Uczestnictwo w takich grupach sprzyja nie tylko integracji społecznej, ale również motywuje do regularnej aktywności fizycznej. Podejmując decyzję o rozpoczęciu lub kontynuowaniu aktywności fizycznej po czterdziestym roku życia, warto zachować ostrożność i świadomie dobierać ćwiczenia oraz sprzęt. Zrozumienie potencjalnych zagrożeń związanych z niewłaściwym użytkowaniem maszyn na siłowni to klucz do zachowania zdrowia i uniknięcia kontuzji. Dzięki odpowiednim wyborom można cieszyć się długotrwałym zdrowiem oraz aktywnym stylem życia przez wiele lat. Inwestycja w zdrowie poprzez świadome podejście do aktywności fizycznej przyniesie korzyści zarówno dla ciała, jak i umysłu.
Warto pamiętać, że każdy ruch się liczy niezależnie od wieku czy poziomu zaawansowania, a najważniejsze jest to, aby czerpać radość z aktywności fizycznej i dbać o siebie na każdym etapie życia. Podsumowując, aktywność fizyczna w wieku powyżej czterdziestego roku życia jest niezwykle ważna dla zdrowia i samopoczucia. Świadome wybory dotyczące ćwiczeń oraz sprzętu na siłowni mogą znacząco wpłynąć na uniknięcie kontuzji i poprawę jakości życia. Warto stawiać na bezpieczniejsze alternatywy, takie jak ćwiczenia z wolnymi ciężarami czy funkcjonalne, które wspierają naturalny ruch ciała. Regularne monitorowanie postępów, konsultacje z profesjonalistami oraz odpowiednia dieta i nawodnienie będą kluczowe dla utrzymania zdrowia w dłuższej perspektywie. Dbanie o siebie poprzez aktywność fizyczną to inwestycja, która przynosi korzyści zarówno ciału, jak i umysłowi, umożliwiając cieszenie się pełnią życia przez wiele lat.